Który to już film o matce od Netflixa? No na pewno kolejny, ale czy ten jest dobry? No powiedzcie, Matka, odpowiedź na Johna Wicka, uprowadzoną. Karol, podobało ci się?
Dwugodzinny złodziej czasu? <laughs>
To jest tytuł alternatywny? Czy co?
Nie, to jest kategoria filmów, do której zaliczam matkę. Że choćby nie wiem co, musiał ktoś mi chyba przystawić pistolet do głowy, żebym jeszcze raz spróbował obejrzeć to dzieło.
Co ci się nie podobało?
Gra aktorska. No, nie jestem zawiedziony Jennifer Lopez, bo...
Bo nie nic nie oczekiwałeś.
Czy widziałeś zeszło?
Nie, no bo wiesz, chciałbym powiedzieć na przykład tak, że o, mam nadzieję, że to będzie ostatni gwóźdź do trumny kariery aktorskiej Jennifer Lopez, ale ona tyle gwoździów już wbiła w swojej karierze, w tą trumnę, że to nie ma żadnego znaczenia. Ona ma po prostu przyciągnąć pewną demografię do kin albo przed ekrany telewizorów, nie? No, choćby nie wiem jak się starała, to ona i tak, i tak dostanie następną rolę, więc w tym filmie nieważne co ona tam pokazała lub nie pokazała, ale tak, no jej gra była no, na takim poziomie, jakim była. Historia w ogóle ma takie błędy logiczne i spójnościowe, że powiem wam tak, po 10 minutach zatrzymałem film i się zastanawiałem, czy to jest rzeczywiście film sensacyjny, czy to jest pastisz filmu sensacyjnego.
I do jakich wniosków dotarłeś?
Że jeżeli to jest film sensacyjny, to to jest jeden z najgorszych kibli sensacyjnych, jakich w życiu oglądałem. Natomiast jeżeli to jest pastisz filmu sensacyjnego, to jeden z lepszych. Bo zachowują taką poważną minę aż do końca.
To normalnie przypomina mi to film Zdarzenie z 2008 roku, że jako film dramatyczny to nie jako parodię, to po prostu genialne.
No właśnie, jeżeli zaczynasz oglądać ten, bo ja tak po 10 minutach mówię, no nie mogę traktować tego filmu jako poważny film sensacyjny, bo to jest po prostu debilizm. Więc stwierdziłem po 10 minutach, dobra, oglądaj to jako pastisz filmu sensacyjnego i od tego czasu się bawiłem super.
Ale to jest ciekawe, bo ja na przykład po 10 minutach dawałem jeszcze, mówię, o, tak układa się to w miarę okej, nie że byłem jakiś zachwycony, ale mówię, jest nieźle. A Orzeł, co ty myślisz?
Dla mnie jest problem, bo ten film miał takie momenty pastiżowe, ale koniec końców traktował się serio i to mi przeszkadzało. Może podam dwa przykłady.
Dokładnie.
Na przykład to nie jest spoiler, bo na początku jest scena, kiedy ona jest atakowana przez tam tego handlarza bronią, on ją zatrzaskuje w prysznicu i ona powstrzymuje się przed zastrzeleniem jego i takie, tak patrzę się, coś zaczyna mieć i on ją nagle w momencie dźga. Przecież ona miała go na muszce i to po prostu dla mnie było takie śmieszne, że... <laughs> Albo drugi moment jest taki, kiedy oni są...
I tutaj jeszcze błąd logiczny. Ona gra matkę w ciąży, tak?
No.
Szybciej by dostała ze 3 razy tą kosą po rękach, niż by dała sobie wbić nóż w brzuch dziecka.
Ale stary, ona trzymała go na muszce, opuściła broń. Po prostu...
Nie patrzyłeś uważnie.
<laughs> A druga sprawa jest taka, kiedy oni... Już nie pamiętam, co było za lokacja, bo lokacja jest tak dystyngowane. Kuba, tak?
O, tak, tak.
Kuba. To jest taka scena, kiedy ona, nie wiem, wpada na jakiś samochód i tak dalej, to ona jak GTA go kradnie po prostu, jedzie tam dalej, po prostu.
<laughs> Tak.
Albo kiedy obserwuje swoją córkę tam przez lornetkę na jakimś przedszkolu i tam już przyjeżdżają ludzie i ona tak czeka, czeka, nie wiadomo na co, oni zdążą tam jeszcze zajść kilka ludzi, jak gdyby. Albo jeden tam z innych bohaterów nagle ginie i później dwójka innych bohaterów sobie wspomina go tak casualowo, mimo takie, że no co o nim myślisz? I takie, i no, wiecie, tak jakby kompletnie mieli go, ci bohaterowie mieli go gdzieś i to jest... Ten film jest czasami tak apatyczny na to, co się dzieje, wiecie, jakieś tam śmieci i tak dalej, że ja myślałem, że kurczę, a może to jest taki film, takie inne podejście jak John Wick, że po prostu zrobimy taki typowy film sensacyjny i będziemy sobie robili śmiechy z tego. Ale nie, bo później wracamy do jakichś tam flashbacków tej bohaterki granej przez Lopez, jak tam związała się z tymi mężczyznami. To jest poprowadzone wszystko serio i takie niewykorzystany potencjał dla mnie.
No właśnie ten film chyba traktuje się zbyt serio, bo chyba w takiej konwencji nie działa. Ale nawet tak najprostszą rzecz, jaką miałem, że Jennifer Lopez, właśnie nawet przez to, że główna bohaterka nazywa się po prostu Matka, ona nie ma imienia.
To też zauważyłem, nie podali nigdy jej nazwiska i imienia przez cały film.
No, to jest po prostu Matka, ale okej.
Ale okej, to wynika z fabuły, bo ona jest tam zabójczynią, tajną agentką, czy coś w tym stylu.
No co ty, ona siedziała na tej wieży strażniczej w Guantanamo, to jest klawisz.
No tak, ale
Hey! What's up, guys?
No.
ja to w ogóle miałem taką rozkminę, że zawsze jest coś takiego.
<laughs> A oni mi tu wkręcają, że...
Ona była jakąś taką tajną agentką i ona się specjalizowała w byciu snajperką, można powiedzieć.
Hmm?
Nie?
No okej.
No to rozumiem. Jej specjalność to jest walka na dystans, nazwijmy to.
Tak, wstrzymuje serce swoje.
Nie? A teraz, jak w Call of Duty, przytrzymaj lewy drążek i jest lepiej.
No.
No i słuchajcie, no i jest coś takiego, że ona zamiast eliminować wrogów z dystansu, ona często rusza na nich po prostu na całą grupę, wali tam z jakiegoś Uzi, pistoletu albo czegoś.
Dokładnie.
No i to nie ma sensu, bo ona się specjalizuje przecież w strzelaniu na dystans. Cały czas jest to poruszane. No nie wiem.
Bo mi podczas oglądania tego filmu wpadł na pomysł, żeby były na przykład takie długie sceny, kiedy ona jedyne co robi, to siedzi powiedzmy na dachu, musi tam strzelać albo pilnować jakiegoś celu i powiedzmy na tym jest oparta cała fabuła. <laughs> To dużo lepiej wypadło niż film, który ostatecznie dostaliśmy.
Może tak jak nie wiem, jak był ten film o snajperach w Ruchu Bram.
Ten z Bradley Cooperem, czy...
W Ruchu Bram na przykład. To był
A, no.
Aha.
pojedynek snajperów albo snajper, no wtedy o... Przynajmniej ja to tak widziałem, ale wszystko było gorsze.
Ale tam... Ale wiesz, co mi się wydaje, bo jak tak mówię, spojrzałem sobie w pewnym momencie po kilku minutach filmu, kto to reżyserował, kto jest autorem scenariusza.
I to mi wygląda, jakby dwie laski, które nie mają żadnego pojęcia o filmach sensacyjnych, dostały zadanie: nakręćcie dobry film sensacyjny. I one to robią. Najpierw obejrzały całą serię Bourne'a, dołożyły, tak jak do tego mówisz, jakiś film o snajperach i tak powycinały takie co lepsze ujęcia i to próbowały poskładać w jakąś logiczną całość, ale to nie ma logicznej całości. I też mnie, nie wiem, takie te granie kamerą, gdzie masz czasami takie ten rozmyte boki, żeby się tak skoncentrować jakby na środku ujęcia, a później masz znowu takie normalne ujęcia, później to wszystko tak jakieś, nie wiem, dla mnie tam zabrakło w ogóle wizji, co ta reżyserka chciała osiągnąć w tym filmie. Czy to rzeczywiście miało być na poważnie, od początku do końca, że traktujcie to jako, nie wiem, no dobry film sensacyjny typu Bourne, tylko że no z Jennifer Lopez w roli głównej. Czy od razu dziewczyny poszły, dobra, to na Dzień Matki zrobimy taki pastisz filmów sensacyjnych.
Znaczy emocjonalnie ten film na was działał?
Żadnych emocji.
O Boże.
Szczególnie...
A poczekajcie, ja jeszcze tak dopytam, a co sądzicie o bohaterach takich, że na przykład aktor nie umiał pokazać odpowiednich emocji i przedstawia się to, ja wyłączyłam emocje, bo one mnie ranią.
Znaczy u Jennifer Lopez emocje zostały wyłączone w sposób nienaturalny, bo ona się naprztykała botoksów i po prostu jej twarz to jest jedna wielka maska. Ona ma ten sam problem co Nicole Kidman. Nicole Kidman do pewnego momentu była całkiem dobrą aktorką. W pewnym momencie stwierdziła, no nie chcę już wyglądać jak czterdziestka, bo przecież jestem czterdziestką, więc chcę nadal wyglądać jak trzydziestka. Zrobili jej plastikową twarz, zmaskowali wszystkie, jak to się ładnie mówi, zmarszczki, nie zmarszczki.
Zmarszczki?
No niestety to sprawia, że ci ludzie nie potrafią później grać swoją twarzą żadnych emocji. Przecież ona miała tam sceny, gdzie ona płacze i nie lecą żadne łzy. Nie, nie! Jak ja mam dla czegoś takiego oglądać film, to by się chyba nie, no sorry, no.
Czy widziałeś z zeszłego roku Wystrzałowe Wesele?
Ale nie no, przecież
Nie. Też z nią?
Też z nią i o dziwo tam nawet to wszystko gra. Ale dlatego, że to jest problem.
tamten film nie traktuje się na poważnie.
No i to jest główny faktor.
O to chodzi.
Ale tutaj właśnie jej błędem było to, że ona bardzo poważnie podeszła do tej roli.
No.
Ona próbowała grać kobietę, która utraciła swoje dziecko. Teraz będzie o nie walczyć. A jak się to ogląda, to to jest wszystko takie płaskie, że...
Ale w samym to ale ze założeniu nie ma nic złego, wiesz, no to jest motyw, który jak najbardziej może działać, ale w teorii.
Nie no, ale na przykład nie wiem, mi na przykład przeszkadzało, że to jest film, który nie ma żadnego plot twistu. Tak naprawdę. Bo wiecie, jaki tu potencjał był nawet do wykorzystania, na przykład jak ona uratowała to dziecko i trzymała je na Alasce, to tam w ogóle minęło kilka miesięcy, tak wynikało z dialogów. Ale słuchajcie, nie by było jakby na przykład dwa takie scenariusze sobie wybrałem. Że gdyby ona rozbyła się tych złych i na przykład nie chciała oddać tego dziecka, bo mówi, że już tyle się czasu nim opiekowała i decyduje się zachować to dziecko. Kurde, no to jest jakiś ciekawy motyw, ciekawy zwrot akcji, że na przykład ktoś chce ją zaatakować, ona pilnuje tego dziecka, albo drugi, myślałem, motyw, Ale myślałem, że może tak będzie, że tak naprawdę to dziecko jest bezpieczne, a oni potrzebują jej, bo ona jest taka dobra i żeby wybiła na przykład tych, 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 tamtych, mówią coś w stylu jak w Mario, że księżniczka jest w innym zamku. Tutaj ci porwali ci dziecko, weź ich wybij. Tam nie było, albo to tamci jednak, tamci. Jakby szukała tego dziecka, które cały czas było bezpieczne. I to by było ciekawie, później ona by się mściła, to już jest lepszy scenariusz i zwrot akcji niż to, co było w tym filmie.
A to ci powiem, żeby ten film pięknie zamknąć, to mógł być taki zwrot akcji, że na końcu Joseph Fiennes z poparzoną twarzą patrzy na nią i myśli sobie, przecież to moje dziecko.
Ale właśnie
Jenny, chodź razem je wychowamy tutaj na Alasce, z dala od ludzi, ułożymy sobie nasze problemy.
najlepsze
Jakby tak zakończyli ten film, to bym nawet się cieszył, wiesz? Bo by pasowało do całej reszty.
to jest to, że tam w ogóle nie było ten wątek tego ojcostwa, nie było takiego nic, że on nie powiedział, że to jest jego córka nawet.
Żaden. Żaden z tych gości nie był zainteresowany, który z nich tam zakręcił koglem moglem, wiesz co chodzi.
Tak, tak i tak właśnie kończąc to, zakończenie mi się podobało. On <laughs> jedzie sobie po prostu, a strzela, nie trafia. <laughs> Jedzie dalej. <laughs> Po prostu tak się śmiał. Nie no, jedna z najlepszych snajperek, co w takie kółeczko trafia wszystkie strzały. No coś tam została raniona, ale może kurde nie trafi akurat. Nie wiem, beka, beka straszna i tym śmiesznym akcentem nie polecamy oglądać tego filmu.
No i tak.